Stary, sam sobie odbierasz szansę na rozwój, a potem gadasz, że masz beznadziejne życie. Masz okazję nauczyć się czegoś nowego, ale ciągle i tak oglądasz Netflixa, grasz w gry i robisz wszystko, żeby nic po prostu nie zrobić. Ciągle mówisz, że to nie dla mnie, to nie dla mnie i tamto nie dla mnie. A potem się dziwisz, że ciągle jesteś w tym samym miejscu. Bo wybierasz komfort zamiast działania, a rozwój nie przychodzi sam, tylko trzeba po niego sięgnąć, trzeba coś zrobić. I ja zacząłem działać na rynkach finansowych i to nie jest żadna magia, tylko po prostu wiedza, praktyka i działanie. Ale do tego trzeba dać sobie szansę, a i tak większość pomyśli, że to po prostu scam i będzie dalej stała w miejscu. I dzisiaj bardzo fajnie się składa, bo całkowicie za darmo możesz zobaczyć po prostu, jak to wygląda. Wystarczy wejść na Zooma i poświęcić piętnaście minut swojego czasu. Dlatego dla tych, którzy chcą nauczyć się tradingu i zbudować sobie niezależność finansową, zostawiam tutaj moją drugą platformę, odezwijcie się tam do mnie, a ja podeślę wam link do spotkania. A dla tych, co dalej myślą, że to scam, to wielkie pozdro.